O, moje uszanowanie pani burmistrzowej, moje uszanowanie.
Pawełku, ja do ciebie. Coś mi tak stuka i stuka, jakby się miało urwać.
No ale to auto to jest na gwarancji, to musi pani burmistrzowa jechać do salonu fabrycznego.
Nie mów na mnie burmistrzowa. Nie mogę się jeszcze do tego przyzwyczaić. Nie pamiętasz, jak byłeś moim uczniem? Jak wtedy na mnie mówiliście?
<clears throat> No nie, no nie mogę tego. <clears throat> No nie mogę tego powiedzieć. <clears throat> Trzeba jechać na Żerań do Warszawy.
Za nic na świecie. Tam wszyscy na mnie trąbią.
No aż mnie ręce świerzbią, żeby w nim pogrzebać, no.
Ale nie, żeby od razu rozbierać. Przejedź się ze mną. Posłuchaj. Tak jakoś dziwnie stuka i stuka. Jakby od kół.
No ale teraz nie mogę, mam klienta.
Dzień dobry, pani burmistrzowo. Śliczny sweterek. Bardzo pani w nim do twarzy.
Kto to?
No, pani Ropowa wynajmuje pokój w zajeździe. Włóczy się po lesie i szuka skarbów. No i złamała resor.
Dzień dobry. Nie boi się pani tak wysoko? Pani to ma układ nerwowy ze stali.
A, dziękuję.
Proszę.
Pawełku, pojedź z panią burmistrzową, jak cię tak ładnie prosi. Ja tu jeszcze chwilę wytrzymam.
No nie wiem, co mam robić. Ty masz robotę, a ja się boję sama jechać. Może poczekam w zajeździe. A, dziękuję. O! Słyszę. Gdzieś tu po lewej.
Wydaje się pani burmistrzowej.
Pawełku, to mnie peszy. Już wolę, żebyś mówił na mnie tak jak kiedyś. Nie pamiętasz? Jak mówiliście na mnie w szkole?
<clears throat> Znaczy, ja nie mogę tego powiedzieć.
O! Nachyl się tutaj. Teraz słychać wyraźnie. Tu, tu, tu.
No i?
Ale gdzie? Zaraz, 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 to chyba gdzieś tutaj. Coś tutaj. Ty, to Kalisikowa. To żona burmistrza. Mam, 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 znalazłem, mam.
Mój lakier! A ja go tyle szukałam od wczoraj.
No to on się tam turlał w tej kieszeni.
<laughs> No widzisz? A ty mnie wysyłałeś aż do Warszawy na Żerań. <laughs> Śmieliby się ze mnie, nie? <laughs> Ktoś zobaczy. Otwórz maskę. I udawaj, że coś robisz.
Ale silnik jest z przodu. Ma bardzo ładny nowy sweterek.
Nas też dzieli tylko krok.
To może ja pójdę po narzędzia, podokręcam śrubki.
Nie, nie, nie odchodź. Teraz albo nigdy.
Dzień dobry, pani burmistrzowo.
Teraz to wszystko w porządku, niech pani teraz tylko spróbuje zapalić. Klapa! Klapa!
Szatan nie kobieta. A wiesz pan co?
No.
Ona te sweterki to w dziale dziecięcym kupuje. Do żab.